Witamy Was w nowym dniu, we vlogu, który pojawił się jakieś, nie wiem, z półtora roku po poprzednim vlogu, więc kawałek nas nie było. Witamy się z Wami z pięknego miejsca, z końcówki Serbii. A nasza przygoda zaczyna się w tak pięknym i malowniczym miejscu z rozsypanym rozrządem. Posiedzimy sobie tu trochę.
Przejechawszy wczoraj 1300 km spod naszego domku, zatrzymując się tu i ówdzie na siku i kubkę, jedziemy sobie, jedziemy i nagle było trrr, puch.
Nie, nie, na początku żona powiedziała, czemu ty tak dziwnie jeździsz? Bo ten samochód bardzo dziwnie słychać.
Tak było, bo coś puka, coś puka.
No i dostałam opieprz od małżonka szanownego tutaj obok mnie, że iż aczkolwiek sieje panikę i teraz on też słyszy.
Jednak
Ja mówię, że no to słychać. Przejechawszy 10 kilometrów, samochód zrobił i tutaj zademonstruję. Świateł awaryjnych, tylko dźwięk pozostał z nami, a samochód...
za to zatrzymaliśmy uroczego pana Serba porządną motoryzacją, bo jechał Skodą jedynką, Skodą Octavią jedynką 1.9 TDI, więc nie ma nic lepszego.
Tak, bardzo dziękujemy go.
Wiedziałem, że sobie poradzi, że taką Skodą to nikt nas nie pociągnie, tak jak taka Skoda.
Pociągnął nas.
No i pan złapał na sznurek, 20 km nas przywiózł po drodze, zaliczając 3 warsztaty. No i zatrzymaliśmy się w trzecim warsztacie, ponieważ tylko trzeci dysponował tak dużym wjazdem, że możemy coś zrobić.
I kanałem przed.
I kanałem przed.
No i teraz stoimy sobie od wczoraj, od południa. Mają nieczynne, dziś jest niedziela, więc mamy przymusowy postój w Serbii, gdzie nigdy nie chcieliśmy się w Serbii zatrzymywać. Tak okazało się, że no chyba musimy. Coś jednak tutaj jest, co spowodowało, że stanęliśmy i to nie tylko rozrząd, ale też piękne, jak się okazało, widoki.
Nic się nie dzieje bez przyczyny.
Pewnie. Nie ma co dramatyzować.
Więc lepiej może, że ten rozrząd posypał się tu niż w Czarnogórze, bo w Czarnogórze mogło być drożej.
To jest prawda. Lepiej, że tutaj.
Za
Lepiej tutaj niż w jakiejś Hiszpanii albo nie wiem, w jakimś Francji.
to chyba otworzymy firmę świadczącą usługi transportowe, lawetowe.
Wiecie, ile powiedzieli nam za lawetę?
13 tysięcy.
Ło. To jest taka kwota, że ja bym chyba za tą kwotę sama ten samochód popchała do Polski. Tu sobie stoimy na moście. Zademonstruję wam. To jest nasz nowy członek rodziny. Zwie się Pysiak. Pysiunia nasza. Bardzo grzeczny psiaczek, nasz rodzinny. Buldog francuski, a raczej buldożka francuska. Dzielnie znosi z nami trudy naszych podróży. No.
To jest jej pierwsza podróż.
I nie dość, że mamy kamerkę, którą nagramy wam to nasze piękne, urlopowe zdarzenie, to jeszcze mamy drona. Więc jeszcze puścimy tutaj drona, żeby pokazać wam, jak tu jest naprawdę pięknie w takim miejscu.
Ostatnie pieniądze zainwestowaliśmy w sprzęt do nagrywania, a popsuł się rozrząd.
Czasami tak bywa.
Znaczy, to i tak wydaje mi się, że o ile może być, że się dobrze trafiło z zepsutym rozrządem, to trafiliśmy dobrze. Bo pan mechanik nowy silnik już zakupił.
I ma w ogóle 5 gwiazdek w Google i to dość dużo opinii.
Ma 5 gwiazdek w opiniach.
Więc jesteśmy pod wrażeniem, bo w Polsce dostać takiego mechanika, który ma bardzo dużo pięciogwiazdkowych opinii, to jest skarb, jeszcze nie jest drogi.
I pan nie jest drogi, pan nam za całą robotę powiedział 500 euro. W sensie 500 euro za wyjęcie starego silnika, uzbrojenie nowego silnika w elementy ze starego silnika i montaż starego silnika.
I tysiak za nowy,
Nowego silnika. I do 1000 euro nowy silnik.
nowy, nie nowy, za używany egzemplarz sprawny, o tak. Więc o tyle jesteśmy biedniejsi.
Chudsi.
Na szczęście mąż miał dwie nerki.
Dobrze powiedziała, czas przeszły miał, już ma jedną.
Dlatego trzeba zabierać męża w podróż. Zawsze to nerki są na wagę złota.
Znaczy, teraz już się nie opłaca, bo jedna mu musi zostać. Także od następnego vloga mnie już nie będzie, ja będę siedział w domu, psa pilnował.
<laughs> A teraz cheese! No, tutaj jest mechanika. A tu dociągnęli nas, że tak powiem. Pan chyba ma duże doświadczenie z wymianą różnych różności w samochodach. Po stercie złomu widać. Trochę zmienił kolor od poprzedniego wyjazdu do Grecji. Pomalowaliśmy go Raptorem. Musimy jeszcze go skończyć. O, ja mam kluczyki. Dzień drugi. Nie, dzień trzeci. Straciliśmy rachubę. Zuśka nadrabia internet, bo okazało się, że mamy tu Wi-Fi. Dopchali nas na kanał.
Sami nas dopchali.
Dopchaliśmy się wszyscy na kanał. Grupowo. Ja sobie znalazłam trochę pracy. Zamontuję to, bo nam bardzo to przeszkadza tu pod spodem. Na takich, wpadłam na pomysł tego, co mamy, czyli tu będzie przekręcane i wtedy będzie to trzymać.
Przynajmniej taka jest koncepcja. I zabrałam z domu taki nieużywany magnes z Ikei na noże, więc też sobie zainstaluję to w górze. Pysiek, w końcu się coś dzieje po tylu dniach. W końcu, nie?
Tak. Jak już nam zabiorą silnik, to już chyba go wsadzą nowy, nie?
Chyba.
Sytuacja się upgrade'uje. Zdemontowany już jest cały przód, chłodnice, wentylatory. Został tylko silnik. Rozpiąć od wydechu, od skrzyni i go wyciągnąć.
Tylko.
Tylko po tym później zdemontować wszystkie akcesoria typu turbiny, rozruszniki, alternatory, klimatyzację, wspomagania pompy, kolektory ssące, wydechowe, <coughs> wtryski i zakładać z powrotem.
Ogólnie to już się cieszymy, że jest w trakcie.
Tak, jest. Jak będzie tak dobrze szło, to podejrzewam, że pewnie jutro, skoro dziś już się pan za to wziął, czyli pewnie silnik dotrze jutro, jeśli nie został gdzieś wysłany, jutro dotrze do nas silnik. Dotrze, zostanie zmontowany, więc myślę, że jutro wieczorem, maksymalnie w środę już będziemy pewnie mogli uderzyć gdzieś w teren. Oby. Oddamy dzieci, wujka.
W stanie bardzo dobrym, podchowane.
Czasami się biją, ale to do okna życia się już nie zmieszczy niestety.
Za to psa mamy grzecznego. Jakaś równowaga musi być. Z dziećmi nie wyszło, ale z psem na szczęście wyszło, więc jest dobrze.
Dzieci są nasze, a pies adoptowany.
Możliwe. A tak wygląda nasz kamper. No. Także
Nie wiem.
nie wiem, czy oglądaliście kiedykolwiek Droga bez powrotu. I tam była taka scena na takim wysypisku samochodów, co ich w większości pomordowali. No to my w sumie tak stoimy. O nie! Zaczęliśmy lać wodę. Kurde felek. Chyba mamy pełny zbiornik. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Mamy dzień numer 4.
Ja, więc nie no. Doba. W sobotę przyjechaliśmy, czyli do niedzieli, do poniedziałku, do wtorku. Trzecia doba nam leci.
Robimy spaghetti.
Spaghetti toilet.
Robimy spaghetti. Właśnie podjechali, zabrali nasz silnik gdzieś. Tak to wygląda z pozycji naszego autka. Jest dziura.
Jest olbrzymia dziura i nic więcej. A idziemy też do kuchni polowej. A co? Pysiaczek grzecznie pilnuje dobytku, szczeka w razie czego. No i mamy przełom. Pan właśnie przyjechał z nowym silnikiem. Miejmy nadzieję, że zacznie go montować. Przynajmniej o, tego byśmy chcieli. Na razie coś tam grzebie. A mi poszedł też zobaczyć. Jest, nie wiem, 8. Ja sobie myję po wczorajszym spaghetti.
Jest
Jest która? Teraz trzymam.
9:10.
O, 9:10 jest, proszę bardzo. Trochę później niż myślałam.
Blisko byłaś.
No, wyspałaś się? No to...
Ale muszę na pewno podładować mój telefon.
Ło, najważniejsze.
Pomocy
Miejsce piękne, ale nie ukrywam, że chcielibyśmy już stąd pojechać. Urlop mamy do końca sierpnia, także jeszcze 1,5 tygodnia nam zostało.
poza nami.
Skorzystałoby się trochę, jakaś woda, co?
A
Wczoraj podjechali, tylko zabrali stary silnik, bo musieli przełożyć wszystko. Czyli może gdzieś ma jakiś inny warsztat też? Tutaj jest tylko tak dorywczy. O, przyjechał jakiś drugi pan, może do pomocy będzie szybciej. Przynajmniej teraz to czuć, że pracują. Ale wiecie co, szczęście w nieszczęściu, że po pierwsze byliśmy kamperem. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której moglibyśmy tutaj mieć taką przygodę samochodem osobowym. No, czwarty dzień. Dopiero wczoraj odnaleźliśmy sklep i to przez przypadek, bo poszłam z Pyśką na spacer. No i tak naprawdę samowystarczalni jesteśmy. No woda, jedzenie. Jeszcze nam sporo w lodówce zostało. Myślałam, że dziś już będzie kryzys, bo skończyły się jakiekolwiek słodycze. Więc jak dzieci tak z 2-3 razy w ciągu dnia przyjdą, mamo, masz coś słodkiego, no to potem zaczyna się marudzenie. Mamo, daj, proszę, daj. A tak to M&M'sy dzielimy po 3, po 4 i jest na cały dzień. Matka życia. <laughs> No co? No co? No co? Tobie też się podoba. Powiem wam, że mamy najgrzeczniejszego psa na świecie, naprawdę.
Trzeba ją pochwalić.
Silnik wsadzony.
Tak?
Tak.
O, no to fajnie. Jak tam?
Nowy pasek zaraz będzie. Alternator do założenia, bo widzę, że jest zdjęty jeszcze.
Ale to jak już jest wsadzony, to co? To tyle?
Teraz spina już.
Już?
No do skrzyni już jest wsadzony, skręca ze skrzynią i podpina wszystko i już.
No. A, no to spoko. Myślałam, że to dłużej zejdzie.
Że co?
Że to dłużej zejdzie.
Znaczy no spokojnie, jeszcze cały przód do złożenia.
No ale to wiesz, tu rozkręcał ile? Godzinę czasu tego.
Chłodnicę. No to 3 godziny, na pewno, że 3 godziny. Ja myślę, że za 3 godziny, za 4 jeszcze mu zejdzie.
Nie no, ale to dobrze, że już jest, wiesz, że już są tam, że już tam kręcą. Jak już silnik jest, to pół bidy, potem ty byś nawet skręcił po wieczorze.
Teraz to już tak, teraz to już ja bym złożył.
Najgorzej to to, że ich w ogóle tutaj nie było. Niedziela, poniedziałek, wtorek.
A okazuje się, że oni mają jakiś drugi warsztat. Tu na górce chyba gdzieś tu, bo stąd dojeżdżają.
A tutaj tylko taki dodatkowy.
I tam robili silnik, wszystko przekładali tam. A tu chyba tylko tego.
Tak tylko przyjeżdżają. No ale tutaj ludzi sporo podjeżdża pod ten warsztat, pyta się gdzie, co, jak.
No.
Więc no ruch taki ma. No ja mówię, 5 gwiazdek ma na Google i to dość sporo opinii. Więc chyba no chłop wie, co robi. Podejrzewam, że nas do 2000 wyjdzie.
Myślę, że maksymalnie tak. No to
No bo 500 robocizna, 1100 to już jest 1600, plus dodatkowo paski, oleje, to tamto, no.
1600 euro. I możliwe, że za oleje jakieś 100 euro.
To będą najdroższe nasze wakacje w życiu. Zawsze wyrabialiśmy się gdzieś do siódemki, do ósemki.
To będzie takie, no takiego all inclusive też nie mieliśmy. <laughs>
No, a chcemy do Turcji jechać w grudniu. To akurat będzie zrobione.
Tak.
Szkoda tylko, że to tyle czasu trwa.
Tylko przyjedziemy, to też trzeba zmienić olej, zobaczyć, wiesz.
Czemu zmienili?
No bo po zmianie silnika trzeba sprawdzić, czy wszystko jest ok.
Aha. Bo ja postawmy tego kampera i jedźmy z biurem podróży. <laughs> To nie wiecie.
Nie, no to jest taka profilaktyka po prostu przy takich pracach, że po jakimś przejechaniu takiego nie jedziesz już 10 tysięcy, tylko tam 4, 5 i zmieniasz olej, patrzysz, czy wszystko jest ok.
Takie historie zostają. Tak jak z nami została ta skrzynia biegów w Ferdku, co w Bułgarii naprawialiśmy. Tak to też zostanie, będziemy kiedyś opowiadać.
Nie?
Ale jak ktoś się kiedyś będzie zastanawiał, matko, jak się taki samochód popsuje w świecie, no to popsuł się nam silnik w Serbii. Przeżyliśmy.
I to popsuł się tak, że nie dało się naprawić. <laughs> Trzeba było wymienić.
No. Ja to jestem pod wrażeniem, że ten pan tą Skodą nas w ogóle pociągnął. To był jedyny pan, który się zatrzymał na tej drodze. My tam tyle staliśmy. I okazuje się, że jak nie umiecie angielskiego, to też się dogadacie, bo tutaj angielskiego nie umie nikt.
Ale translatory, nawet oni sami na translatorach, raz, dwa.
Translatorem, no. Ale nie umieją. Umieją ruski albo serbski. Okazuje się, że język na migi, który wszyscy znamy, sprawdza się wszędzie.
Można go dopisać do CV jako trzeci.
Jest taki kanał, ten co taki łysy jeździ tam po Afryce i on ma koszulkę z takimi sloganami tak, ma takie podstawowe slogany, więc my sobie też wydrukujemy tak: change engine, change gearbox.
Jak to daleko. Pozdrawiamy. Oglądamy. Tak.
<laughs>
Change oil. <laughs> No.
I tak zrobimy zdjęcie i w czterech językach. Zdjęcie i w czterech językach. Będziemy tylko pokazywać na brzuchu.
A tam on taką ma fajną koszulkę, bo nie wiem, czy oglądacie, ale on zrobił koszulkę, gdzie podstawowe rzeczy, czyli jedzenie, spanie i tak dalej, i tak dalej, takie tak, ikony wstawił na podkoszulkę, no i wiecie, możecie pokazać i jest.
Obrazkowo ma przedstawione.
Pach, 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 pach. Dziękuję. Zapraszam panią tu koło mnie. O tak. Ogólnie Pysię trzymamy na sznurku i nie dlatego, że jest niegrzeczna i może uciec, tylko dlatego, że jeśli ona widzi kogokolwiek, to chce się bawić.
To nie skakuj na łóżko.
Wszyscy z naszych znajomych i wszystko dookoła nauczyło ją tak, że jak są jacyś ludzie, to no ona jest tak urocza, że
Jak właściciela.
<laughs> no. <laughs> Jesteśmy tak uroczy, że wszyscy chcą się z nami bawić. <laughs> A się zakopał?
Tak sula.
No i on jedzie.
Dał radę. I on jedzie do tamtego warsztatu.
No na ten drugi warsztat. Tam jak jest znak stop, to będzie skręcał w prawo.
To niedaleko ma.
A nie, tu chyba będzie parkował, przestawia się tylko.
Ale samochodów mają kopę. Naprawdę.
Moją.
Tylko jestem ciekawa, chociaż nie, no mijaliśmy tam. Ogólnie opowiem wam historię, jak się to stało. Jedziemy sobie, jedziemy i nagle zaczął dziwnie chodzić. A że ja mam słuch bezwzględny,
I pamięć też, to wiecie, 10 lat temu o 18:30, 15 grudnia powiedziałeś mi, że to czy tamto.
to każda kobieta tak ma, to wiesz.
Bo to macie w genach, z mlekiem matki wyssane.
Każda kobieta tak ma. Ale i mówię do niego, coś dziwnie chodzi. No i potem dostałam opieprz, że sieje panikę, bo on też już zaczął to słyszeć i że to jest moja wina, no bo sieje panikę.
Jakby tego nie usłyszała, nie zwróciła uwagi, to ja bym nie usłyszał, też nie zwrócił uwagi i byśmy dojechali w to samo miejsce, bo to nie ma, <laughs> to by się nam urwało w tym samym miejscu. Ale byśmy byli spokojniejsi przez kolejne 10 minut.
Nie, no ogólnie zatrzymaliśmy się na jakiejś stacji, a tutaj nikt nie mówi po angielsku w ogóle. No, nie wiem, dlaczego w Serbii nikt nie mówi po angielsku.
Chodź tu, Pyśka. Chodź tu.
Pysiu, chodź.
Chodź.
Dobry pies. Dobrze, super. I bo ogólnie to był taki dziwny dźwięk.
Stukania z szeleszczeniem.
Nie, to był taki głuchy dźwięk pukania. Najprawdopodobniej to pukała panewka. Bo co? Bo pukała panewka, bo już mogły być gdzieś luzy na wale korbowym, czy tam już może wał korbowy nie trzymał osiowości, czy co tam się już wydarzyło.
No i na takich pięknych serpentynkach, na środku takiej wąskiej drogi, dwa pasy, bez poboczy, zrobiło puch, dziękuję.
Więc siłą pędu i masy, bo masy, jak zauważyliście, mam.
On przybrał, ja schudłam, jakbyście nie zauważyli.
Życie nie lubi <laughs> próżni, więc jak komuś ubywa, to komuś przybywa.
<laughs>
Teraz tą samą zasadą nam ubyło trochę pieniędzy, to komuś przybyło, mechanikowi. <laughs> Siłą pędu zjechaliśmy na pobocze.
Znaczy na pobocze, no jednym kołem udało się na krawężnik, bo tam góry były, więc nie za bardzo.
No, to nie było pobocze, ale tak, zjechaliśmy na bok.
No i co? I zaczęła się akcja, szukamy kogoś, kto nas w ogóle ściągnie. Kamil na początku wyszedł z założenia, że musi być to jakiś bus czy większy samochód, ale tam nie jechało zbytnio dużo samochodów.
A te, co jechały, to miały nas szeroko.
Tak, w poszanowaniu omijali nas szerokim łukiem. I dopiero pan tutaj gdzieś chyba z okolicy, tak? Czy nie?
Chyba tak, no nie wiem, no jechała Skoda Octavia stara i tak sobie no, zaryzykuję, no stara Octavia jedynka.
Okazało się, że pan jest mechanikiem, ale pan nie naprawia takich dużych samochodów, więc pomoże nam po prostu ściągnąć. Chyba dlatego, że jest mechanikiem, to stanął i nam pomógł. Pomoże nam ściągnąć. Stanęliśmy u jednego mechanika, nie zrobi, u drugiego mechanika nieczynne, nie wiadomo kiedy otwarte. Zaczęliśmy...
Tak, bo to była sobota 18, gdzieś koło 17, 18 już godziny.
No jak udało się nam złapać pana, żeby nas pociągnął, to już było dużo później. I dopiero pan gdzieś podzwonił, podzwonił, no i tu się okazało, że miejscowość dalej ma co? Ma znajomego i wysoki wjazd w garażu, no chyba ten
Wysoki wjazd. A. Chyba że kanał.
kanał. No i dopiero tu stanęliśmy, no ale też, no pan przyszedł, powiedział, że silnik kaput i trzeba czekać.
No i że jest sobota, widzimy się w poniedziałek.
No.
Więc ogólnie, gdyby nam to się wydarzyło w poniedziałek, to nie ma tragedii, bo dzisiaj jest środa. A propos środy.
No.
Są zwyczaje. Ja też mam pamięć.
Pranie trzeba zrobić.
Pranie trzeba zrobić.
Ludzie się nie zmieniają, nawet po 2 latach, nic się tu nie zmieniło.
Na tarce.
Ja już marzę, żeby stąd wyjechać.
Mi przybyło lat tylko w sensie wizualnym.
Wiesz co, ja już nawet
Wiesz, brzuch, druga broda. To też jest czyn, wiesz, no, mało kto się może pochwalić, że ma dwie brody. I ja mam.
3.
Nawet trzy. No. Zrobimy challenge.
Tak.
Kto ma więcej brud?
Oj, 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 oj. Tak to jest. No cóż, no dobrze, że tu, a nie na jakimś wypizdowiu, do którego trzeba, nie wiem, 100 kilometrów iść pieszo, żeby znaleźć jakąś cywilizację. Więc szczęście w nieszczęściu, że może mieliśmy tyle szczęścia, że trafiliśmy do dobrego mechanika, naprawitora za porządnie.
Tak.
Uwiecznijmy to, że jest na miejscu, wygląda tak. No to będzie historia, o której opowiadamy. Będziemy opowiadać dzieciom. Długi czas. O, jest, Boże, działa.
Działa!
<laughs> Słyszycie, nawet nasze dzieci.
Działa!
Działa. Odpalił, matko, to jest ten moment po 4 dniach. No i mamy to. Właśnie ruszyliśmy. Znaczy nie tak właśnie, bo po przejechaniu 50 metrów coś jebnęło, pierdzielnęło i kopeć za nami został, więc musieliśmy zjechać na pobocze. Okazało się, że co?
Na czwartym cylindrze wydmuchało uszczelkę pod wtryskami.
No,
Czemu? Nie wiem, czy pan nie wyczyścił gniazda dobrze, czy jak. W każdym razie gościu się zawrócił szybciutko, wyczyścił gniazdo, włożył nową uszczelkę, skręcił wszystko i my jedziemy nabić klimę. Pojechaliśmy nabić klimę, mamy już przejechane w tym momencie 30 km.
jest na razie okej.
Jest ok.
Ciekawie, ciekawie i intensywnie. Stoimy teraz. Stoimy sobie na światełkach, a ja poleciałam po kamerę. No, żeby wam nagrać, co się u nas dzieje ciekawego. Jak już nagrywamy ten odcinek, no to przydałoby się, żeby nas trochę więcej było.
No i chyba właśnie, ja nie chcę mówić, to chyba przez to, że stwierdziliśmy, że nagramy odcinek.
Tak, to chyba przez to.
I żeby nie było, że nuda, wracają po 2 latach i co oni mają? No to zobaczcie, co mamy.
Z pierdolnięciem takim konkretnym doszliśmy.
Kurde, no po prostu...
O matko. Mam nadzieję, że to się chociaż jakimiś komentarzami pod tym filmem odbije, żeby sobie chociaż poczytać i ten stres po prostu zmniejszyć.
Albo chętnym kupić Sprintera przerobionego na campervana w dobrej cenie.
No. Tak, sprzedamy bardzo ładny po remoncie silnika, także zapraszamy do zakupu. No i witamy się z Wami z granicy między Czarnogórą a Albanią, także dojechaliśmy. Myślę, że skoro już przejechaliśmy tyle kilometrów, to znaczy, że samochód jeździ.
Myślę, że 200 km.
To już chyba oznacza, że działa.
Chyba już się
Miejmy taką nadzieję. A powiem wam, co tutaj na granicy tylko teraz zastawiły samochody, bo tam za tym busem stoi Mercedes identyczny jak nasz na polskich numerach i się śmialiśmy, że tutaj stały części. No.
mały zaczął to przyjechać, pobrać.
Dzieciaki już dokazują. Stoimy sobie w kolejce. Jest przed nami raz, dwa, trzy, cztery, pięć samochodów. Ojej, dzieciaki tam wariują mocno na tyle. A to już jest nasza pysiaczka. Grzeczna, jak zawsze. Nie wiem, ludzie nie domagają od nas ani paszportu, tak to nas straszyli, że wszędzie paszport, to miareczkowanie, jakieś tam badania i tak dalej.
No już no.
Wszystko zrobiliśmy, mamy pod ręką, a nawet na jednej granicy nie poprosili nas o dokumenty i pytamy, czy potrzebują paszport psa. Nie. Także nie, to nie. O, szczęśliwie się to skończyło. Mamy środę, no w sumie powiedzmy, że po przymusowej pauzie zaczynamy urlop. Tak? Co powiesz jeszcze? Myślę, że to wszystko znaczy. Żegnamy się w tym vlogu i widzimy się w kolejnym. Myślę, że będziemy troszkę nagrywać.